Cześć moi drodzy, witajcie na kanale krzynol PV. Dzisiaj o tym będzie film, czyli o dwóch panelach 2 razy 300 skierowanych na północny zachód. Powiecie, o, bez sensu. No bez sensu trochę też przyznam. Natomiast no taką mam połać tą dachową. Tamte dwa, co biją w akumulatory, są na południowo-wschodniej idealnie, no a te są na tej, co mogłem. One kiedyś znajdą się tu i takie przerobię. Natomiast no w tej chwili są jak są. Zobaczmy, jak one produkują. Jest akurat taka pora, zobaczcie, jest godzina 16. To słoneczko prosto w nie wali. To są dwie trzysetki. Zobaczmy, jaką teraz moc dają. Nie wiem, czy to tutaj da się nagrać z tego małego liczniczka. Pójdziemy zaraz do kompa i przeanalizujemy sobie. Widać to? Na tym. A może tak. O. Patrzcie, pełne słońce, 16 kilowaty. 290. 290 kilowatów. Tfu, kilowatów. 290 watów dają te one, czyli idą połową mocy. Czy to słońce będzie w innym kącie? Może trochę później. Pójdzie sobie tam. 290. No możemy to monitorować. Słuchajcie. Tutaj mam po to te dwa Sonoffy. One mi dokładnie pokazują produkcję energii już po stronie AC. No to też jest po stronie AC, no bo tutaj ja nie widzę, jaka jest moc, tak? Ten tu sobie chodzi, zobaczcie. Na przetwornicy. Jest bezpośrednio, te dwa panele przychodzą sobie tędy, przez te tam zabezpieczenia jakieś tam. Tędy, tędy, tędy wchodzą bezpośrednio na przetwornicę, tu nic więcej nie ma. Tu są przykręcone. Tu wchodzą i stąd już wychodzi z tego Tigridowego inwertera prosto do sieci. I to jest Tiegrid, to jest ten. I przez niego jest mierzona energia wpływająca w tej chwili do sieci. Tutaj on jest ile? On jest 50 amper, 600 watów. Widzicie, on jest 600 watów. I te dwa panele, no 600, to jakby były na stronie południowo-wschodniej, to by do 600 dobijały, nie? Tu idą trzy diody. Ten inwerter 600 watów z siebie dygał, jak był podłączony do tych, co robią za akumulatory. MPPT złapane.
Chodźmy zobaczyć, ile energii liczy nam ten liczniczek i pokażę Wam, jakie uzyski były na tym układzie w ostatnich miesiącach. Zimowych szczególnie, nie? Te 300 watów, które teraz tutaj bije, to mi właśnie zeruje te tutaj światełka, garaż, tak jak Wam mówiłem, tą fazę numer 3. A po południu, a wieczorem to się znowu odpali, nie? Te są już naładowane o 16, to one już tryskają energią. Spoko. Chodźmy zobaczyć, jak działa ten w online produkcja prądu mierzona przez Sonoffa.
Zobaczcie, to jest mój panel na Sonoffie, na Ewelinku. Off-grid, nie, off-grid to jest ten bateryjny wieczorny, a to jest ten. Ile tam było? 290. No, 200, w okolicy 300 watów. W tej chwili jest pompowane do sieci. Może będzie za chwilę trochę więcej, może mniej. No mówię Wam, jest to strona południowo, jest to strona północno-zachodnia, więc tego mamy się spodziewać tutaj. Są jak są umieszczone, powiecie mi, no przełóż je, przełóż, no ale no nie mam możliwości technicznych w tej chwili, to będzie na przyszły rok przebudowana buda na drewno. W tym roku nie mam na to planów, ale niech sobie chodzi. Niech sobie chodzi, niech sobie nabija. Pokażę Wam teraz, ile to w ciągu roku w skali miesięcznej to robiło. Zobaczcie. To są moje rozliczenia. Czerwiec 2021, czyli zeszły rok. Tu mamy, tak? To jest ten. Tutaj to jeszcze były tutaj jakieś trenowania, treningi. 35 kWh nabiło w czerwcu. W lipcu 69. Wiecie, ja zużywam w miesiącu, no tutaj macie zresztą moje, to sobie będziemy omawiać. Zużycie 370, a on robi 70. No to jakiś tam odsetek niezły latem to produkuje. W sierpniu 54, we wrześniu 45. Widać, jak to spada, bo tam słonko przechodzi bardzo coraz niżej, coraz niżej. No strona, mówię, północno-zachodnia 23 w październiku, w listopadzie 4, a w grudniu, w najgorszym miesiącu, 1 kWh to nabiło. Wiecie, że no off-grid też się nie sprawił zbytnio z baterii. Styczeń już był, rósł. No słonko, to po prostu chodzi o to, jak wysoko przechodzi słonko tam nad tym dachem. Ale marzec już był świetny, zobaczcie, 22,5 kWh.
To jest razy 2 tak naprawdę w stosunku do tych paneli na przeciwległej połaci. 22. No i w kwietniu, który był dobry, 45. W tym miesiącu, zobaczmy na Ewelinku, w tym miesiącu, bo tu można sobie zobaczyć ile 3 miesiące do tyłu, statystyki, historia, w maju już jest 26. W tej chwili bije. No widać maj średni, ale zobaczcie, jak wyglądał kwiecień. Ten zestaw tych dwóch paneli, no ile w maksie? 2,23 dobija. No dni to dni pochmurne, ale widać, widzicie to, jakby tutaj taką, jak to się mówi, aproksymację pociągnąć, to widać, jak ładnie rośnie, nie? Ile tu mam do tyłu tych miesięcy? Do lutego. A lutym w okolicy maksymalnej to 0,4 kWh dziennie, czyli 400 Wh dziennie. No to jak tam chodziło, to przez 5 godzin razy 50 watów, no to tak było, nie? 5 godzin razy tam 60, 70 watów, 80, 100. No niestety. Nie jest to rewelacja, no ale maj, zobaczcie. Maj i kwiecień, gdzie jest największy uzysk. 45 w kwietniu. Widzicie, jak ładnie rośnie, nie? Widać. Tu bardzo fajnie widać te. W marcu też. O, marzec jest przepiękny. Z dnia na dzień widać, jak słonko coraz wyżej było nad tym daszkiem. Marzec był przepięknym miesiącem. Bynajmniej u mnie tutaj na Pomorzu, nie? Koło Rębiechowa. Pyk, pyk, pyk. Tu też idzie do góry. No maj to już... Tutaj więcej już uzysków jakichś nie będzie, bo słonko jest na takiej wysokości, że 290 watów non-stop teraz będzie walić cały dzień. I tutaj parę kilowatogodzin zrobi. Także to jest taki mój poboczny system. Jest, bo jest, mam te panele. Aha, jeszcze wam powiem, jeden z tych paneli jest stłuczony. Bo spadł mi, pociągnąłem za kabel i spadł mi na rower, na rączkę od roweru i po prostu zrobiła się pajęczynka. I mierzyłem ten panel, szkoda, że ja wtedy tego nie nagrywałem. Mierzyłem ten panel, prądy, które on generuje i drugi, który stał dokładnie to jeszcze na podwórku je miałem równiutko ustawione w takiej samej pozycji, w tym samym kącie, na takim samym nasłonecznieniu, to pęknięcie na nic nie wpłynęło, na nic, kompletnie na nic. Dokładnie takie same prądy produkowały, dwa panele połączone równolegle i tyle. Nie mam tam pomiaru prądu, nie mam tam pomiaru napięcia. Jeżeli chodzi o stronę DC, ja tylko widzę stronę produkcji AC do sieci i tyle. 300 watów, elegancko, elegancko. No dobra, to ten kawałek mamy załatwiony o tym, że tak powiem, Tigridzie bezpośrednim. Myślę, że w następnych odcinkach już skupimy się na akumulatorach, bo już wszystko przyjechało, co chciałem. I będziemy mogli robić o bateriach litowo-LiFePO, litowo-żelazowo LiFePO, polimerowych. O, dobra, pozdrawiam moi kochani w ten piękny majowy dzień. Hej.